Dzień dobry kochani, widzicie, ja się ogoliłem. <clears throat> Trochę kulturalnie wyglądam. Idę z Belusiem, bo dziewczyny grają. Trochę sobie pospałem, nie powiem. Godzina jedenasta, jedenasta siedemnaście. <clears throat> jedenasta siedemnaście. Więc czas już sobie wyjść po śniadanku. Trzeba taki sznurek przejść. A dziewczyny tutaj grają. Ja tu z Belusiem wyszedłem. Namiocik mamy. Tam jak widzicie samochodzik. Daleko nie ma. Jak tam, Gabi? Jest miejsce do, do grania, co?
No jest, ale jest taka będzie deszcz pada, bo zobacz jak się zrobiło.
No będzie, będzie, tam idzie coś. Na radarze było widać.
Pewnie tak.
Teraz kam...
Pójdziemy zaraz się tam zorientować. Waneska się kąpie na baseniku jest.
Mm. Teraz fajnie, bo pusto.
No teraz tak. Co, zadrapałeś się?
Nie, spodenki.
A.
Ale, ale mam majtki, więc tak wiesz.
Ale są beznadziejne.
Bo?
Zobacz, jak się szybko mecha, co? Zobacz.
No widzisz, to jest taki materiał.
No to jest taka, nie guma. Dużo mnie bardziej, u siebie mniej.
Bo ty jak trzymasz, to kurczę
Zobacz. <laughs> Że mam brudne ręce.
masywnie.
Ale fajnie, bo tak tutaj mamy namiocik. Se rano poszłam dzisiaj tutaj pospacerować na pomost. Więc tu cichutko każdy,
Ja też sobie siedziałam na
Śpie spał.
no każdy, każdy spał, tu cisza.
pomoście.
A ja wstałam, która w sumie była chyba szósta, nie, szósta czy wpół do siódmej, nie, koło siódmej poszłam, to taka cisza.
No.
Mm.
Później wzięliśmy Belusia, poszliśmy sobie taki tu ochód, ochód, ten obchód zrobić tutaj.
Mhm.
No ale najbardziej, naj,
Znaczy ja widzę, że tam jakieś te kółka używają tam ten.
możliwe, najbardziej to jest tutaj taka lokalizacja fajna, bo tam to już bardziej takie, no i tam chyba takie, nie wiem, czy to prywatne domki są.
Mi się wydaje, że to część jest takich już powykupowanych.
No. Dokładnie też mi się wydaje, tutaj są chyba ich, no i tu bardziej tutaj, wszystko tutaj, a tam bardziej chyba wykupione wszystko.
Mm.
Tak mi się wydaje, bo tam spacerowaliśmy.
No to można w siatkówkę sobie pograć.
Tak, jest tu, jest tu gdzie.
No tylko tutaj jedynie ten brzeg jest taki za nieciekawy, bo jest tych glonów dużo. Bo woda jest okej, ale te, te glony z przodu mogliby oczyścić.
No i czuć.
Bo tu się kąpać kąpali, nie? No ale...
Hmm, albo tam idą na pomost i tam z pomostu.
Nie, tu też wchodzili. Nikomu...
No, tylko że tam nie skakać, bo tam jest płytko.
Nikomu...
Ale nie, ale tam nie mówisz skakać, tylko tam po prostu mijają glony, no.
No nikomu... Wiesz, tu nikomu... Nie wszystkim tu przeszkadzają te glony.
No.
Ja na przykład nie wejdę, bo ja nie wejdę w glony, bo...
No ja dzisiaj ten, jak, jak ja dzisiaj siedziałam na tym, to ja widziałam, jak rodzinka sobie weszła i ten płynęła.
Mm, no. No, no, ja wiem, bo niektórym nie przeszkadza to. I taki, wiecie, głos ma, jakbym chlała dzisiaj całą, wczoraj całą noc.
No, śpiewałeś wczoraj po włosku.
A ty co tak, ugryzło coś się tutaj?
Możliwe, wiesz. Jak, jak się ogoliłem, to teraz wszystko widać.
Jak dupcia niemowlaka, nie?
No, no ale nie, ja też...
Od razu pięć lat niżej. <laughs>
Ale wiesz, ja ci powiem tak, nie lubię się golić, ale jak się nie golę, to później mnie denerwują te tu włosy.
Mm.
I też mnie to drażni.
Tak źle i tak źle.
Nie?
To nie wiem, więcej się spytać?
Także dzisiaj nasz taki, nasz taki, no taki dzionek jest w sumie taki od, tak, odpocząć troszeczkę.
Taki, no trzeba się, Gabi, zresetować, kurczę, po wczorajszym...
Waneska, widzicie, zachwycona, w ogóle jej tu nie ma.
No, ona to już...
Mówi, mama, mogę iść na basen? I ona tak może pół dnia siedziała na basenie.
Jak nie cały dzień.
No.
Więc dla niej to jest, dla niej to jest bajka.
Dopóki nie będzie padać.
Mm.
No i fajnie, że dzisiaj dużo ludzi nie ma.
Ale też dużo ludzi powyjeżdżało.
No.
To też, to prawda.
Ale ten język włoski jest śmieszny taki.
Tu też fajnie an-, animacje były, to była joga, tutaj była pani o z dziećmi, tutaj robi różne zajęcia.
No. Ja, ja mówię do mamy, że mama powinna
O.
Tylko że po włosku, Waneska z kolei no
zużyć.
No nie zna włoskiego, no.
nie chce, bo nie rozumie i nie chce, więc ona woli sama na basenie. Później tam były wieczorem animacje też, nie?
Ale to mogłaby sobie potańczyć w sumie.
No to ale jak pójdziemy razem, to mi się wydaje, że bardziej będzie, a tak sama też nie będzie chciała, nie?
No, ta. Mydełko fa. Krakowiaczek jeden po włosku.
No tylko jedynie co...
Nie, to jest shark. Nie, to jest baby shark.
Jedynie co minus jest tutaj, że nie wiem jak to jest na co dzień, w tygodniu, ale wczoraj ja zasnęłam w, o dwudziestej trzeciej i jeszcze tu muzyka była tak głośna.
Bo tutaj oni, tam, tam jest ta karteczka, tam, e, że dla dzieci tam się zaczyna coś o dwudziestej pierwszej, a o dwudziestej drugiej zaczyna się coś jeszcze innego, nie wiem co
No, dwudziesta pierwsza, a o dwudziestej drugiej dla dorosłych. No.
No tak już dla dorosłych na pewno.
to jest.
Więc wiecie, jak tu się namiot ma, ja tam w sumie mi nie przeszkadza przy muzyce, ale, ale wiecie, jak cały dzień, czasem
Nie.
Nie?
wczoraj była muzyka, nie Nikola, wczoraj cały dzień była muzyka, noc była, mu-, tak, później na, w-, wieczorem była muzyka, wiecie, już po całym dniu macie już dosyć, chcielibyście, żeby była cisza, spokój, tak jak rano.
Bo i na basenie muzyka leci.
No bo nie oszukujmy, Nikola mówiła, mama stara jesteś, nieprawda. Ja lu-,
Mama zaczyna mówić jak babcia.
ja lubię Nikolę, ale czasami też potrzeba takiego wyciszenia, takiej ciszy, jak to byliśmy na tamtym kampingu, taka cisza, spokój.
A to się już wyciszyłaś.
Powiem wam, ja krytykowałam ten tamten trochę może kamping, ale tamten kamping powiem, że mega jest.
Trochę.
Jedynie te, te czepki, ale ogólnie na dzień dzisiejszy jak patrzę, był fajny i...
<laughs> Trochę.
Gabi, no trzeba się przestawić. Ja twierdzę, że tutaj też jest fajnie.
Mi się to podoba, jest tu więcej rzeczy.
Jest tu, jest tu gdzie oko zawiesić.
Dla ko-, dla kogo?
Potwierdzam.
Potwierdzam, ale co, no ty też możesz zawiesić oko.
To uważaj, bo, bo wrócisz sam.
Tylko, tylko że Gabi... Ty, ty... No dobra, ja mam,
Chyba że chcesz.
To jest jakieś, nie wiem, jakiś taki...
ja mam czym wrócić. Ja mam czym wrócić, Gabi. A ty?
Ja mogę...
<laughs> Ty z piechotą, pociągiem,
No to ja auto wezmę.
Z Belusiem, z Belusiem.
z Włochem, z Włochem. No ale dobra, no takie żarty są oczywiście, kochani. Trzeba, trzeba sobie trochę, trzeba was rozwa- rozbawić.
Nie, no nie jest źle, ale wiecie...
Ale przynajmniej, ale nie, ale chodzi o to, że przynajmniej się coś tu dzieje.
Towary dobre chodzą. <laughs>
Oczywiście o tych towarach, nie? Adaś.
Nie, dobra. Ale zobacz, jest gdzie pograć.
Kwiatka?
No.
Ale mi się podoba, ale mi się podoba, bo coś się tutaj przynajmniej dzieje.
Ognisko?
Ale tu w Ringo se można pograć. Zobacz, tu jest tyle miejsca.
No jest tutaj, no
Tam z
Ten tra...
ale...
drugiej strony też jest miejsce.
też jest, też, też jest teren.
Tylko że y, y, do piłki nożnej nie można tutaj pograć na trawniku, ale ja się nie dziwię czemu.
Ale
Nie?
Ale widzicie, ja z kolei lubię jakieś...
Bo, bo, bo jakby zaczęli grać w piłkę nożną, to już trawy by nie było.
Jedynie co też jest minus, że tu rano bardzo dużo osób, co ma psy, wychodzi tu. No ja uważam, że tu powinien być zakaz. To jest jednak plac taki, wiecie, tak, a nie tu z psem.
rekreacyjny.
Powinien być jakieś miejsce przystosowane do psa. Ja to zawsze idę sobie tam, alejkami, jak zrobię, to zbieram, a nie tu po...
Znaczy, no... Hmm. No jesteśmy tu z Belusiem, ale Belu sobie siedzi na razie, bo on już był po...
No. Siedzi, stoi.
No można chodzić, tylko nie wiem, czy tu wszyscy coś zbierają, czy nie, nie zwracam nigdy uwagi.
Przynajmniej muzyka jest.
Nie wiem, ale...
No i dobra, zaczęła się muzyka.
Ja to widzisz, bardziej, bardziej ze szlakami jestem, tak. Ja nie mówię, że jest źle. Do wszystkiego może trzeba się przystosować. W sumie my jesteśmy pierwszy raz na takim kampingu, nie Adaś?
Hmm.
Nie byliśmy jeszcze tak.
Gdzie jest Vanessa?
No nie, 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 nie.
No dla Waneski jedynie jest raj, no coś dla niej takiego.
Tylko że tutaj, żeby się kąpać, to musisz mieć te kucyk zrobiony.
Tu?
No?
I ten.
<laughs> Drzewka na kucyk.
Ale jak już dzieciaki, już Waneska tak podrośnie, ja z Adamem kiedyś pójdziemy sami, sami w góry i gdzieś na szlak będziemy sobie chodzić.
Ja!
Mnie to bardziej...
Jak ja nie będę, jak ja, dos- ja będę miała pieniądze, jak będę zarabiać pieniądze, <laughs> to za Amelią i z Waneską pojedziemy też na takie o.
No.
No to no...
No, wy ta.
Ja to wie, wiecie, mnie to...
A dziadki to już wy.
W góry tam, w góry.
A chcesz, chcesz zostać, no? Ja bardziej, widzisz, cisza, szlak, gdzieś podziwiać góry, szczy, szczyty, nie Adaś?
Babcia!
A no, daj ci dam babcię. A tu nie lubię, nie lubię takiego chaosu, to nie dla mnie, nie? Tobie też chyba, nie?
Ale, a, a ci powiem, że ciebie nie, poru- nie poznaję, bo ty lubiłaś takie, wiesz, warmianki, nie warmianki, takie
No lubię warmianki, ale byłam raz ciebie poznałam, ale warmianki, weź. To jak coś palniesz, to ja cię kręcę.
No, co mnie bijesz?
przemoc na YouTube.
Chodź, idziemy zobaczyć.
Chodzimy sobie, chodzimy. Fotki se strzelamy. Nikola nam zrobiła fotkę.
Że ja robię.
Ale poszliśmy tam zapytać się o te rowerki wodne. Stoją trzy. Myślałem, że to są trzy, bo one tak wyglądają takie, wiecie, no one to trochę leżą. Że są jakieś gdzieś tam w wodzie. Bo zazwyczaj tak jest, że część jest uszkodzonych czy nie, niesprawnych, ale większość tam są na tym, nad brzegiem. Nie ma, kochani, nie ma. Nie wiem, dlaczego w cenniku nie jest przekreślone, że nie ma. Bo się, a fajnie się nazywa, pedalo. <laughs> A teraz się śmiejemy, bo są kajaki, jedna osoba, dwie osoby. I teraz też. Cieka- ja już się boję zapytać, czy w ogóle też są kajaki. Więc ja się zastanawiam, po co ten koleś tam stoi. Chyba po to, żeby te leżaki wypożyczać.
No i, i trochę się tak, trochę się zasmuciłam, bo chciałam sobie pływać na rowerkach.
No, no.
Tym bardziej wybierając camping, nic nie było, że tutaj nie można, to było wszystko pokazane, rowerki, jezioro i można fajnie popływać.
Wiesz, czasami nie, nie piszą, no.
Planowaliśmy, a tu lipa.
No, no chyba, że, chyba, że będzie trzeba gdzieś podjechać i gdzie indziej tam obok.
No ale wiecie, nie po to się camping wynajmuje, żeby nad jeziorem, żeby sobie tutaj jednak popływać troszkę, nie?
No. Nad jeziorem.
Nie tylko basen. Ja lubię jeziora i rowerki i myślałam, że może to, myślałam, że ta motorówka, co tam jest, też do wynajęcia, może byśmy sobie też spróbowali, przepłynęli się nawet.
Mm. I pedalo, i pedalo lubi. Nie.
Nic. Więc podpada mi ten camping.
Niby, niby takie atrakcje, muzyka, le, muzyka
Ale sobie można tańczyć.
A tam tańcz.
leci, tra, tra, atrakcja jest, Nikola się bawi, mówi Nikola, że, że następnym razem tu przyjadą, ale jak Waneska trochę podrośnie, na ten camping będą wszystkie w trójkę tu imprezowały.
Mm. A mi podpadł, bo nie ma nic.
No.
Muzykę mają.
Dlatego wiecie, nie dziwię się ci, co na przykład mają przyczepę kampera na przykład, że na przykład nie, nie rezerwują, tylko przyjeżdżają tak spontana i na przykład po jednym dniu, dniu się, czy po dwóch dniach się nie podoba, zabierają się, jadą dalej.
Że na chwilę przyjeżdżają na dwa.
A no niestety my opłaciliśmy cały tydzień,
Mm.
E, najlepsze, bo one teraz...
więc nie możemy zostawić tego i wyruszyć, no bo my jesteśmy stratni.
Ale co, ale teraz oni robią...
A jakbyśmy mieli przyczepę, no to co, nie?
Teraz oni robią tam w basenie jakieś te ćwiczenia. Oni teraz robią ćwiczenia teraz na basenie.
No. Tak bym się spakowała
Do muzyki.
Aha.
i byśmy coś poszukali nowego, nie Adaś, w okolicy.
Tak, no.
To jest trochę taki plus właśnie z takimi przyczepami, kamperami, a u nas tak.
Znaczy nie, no, z namiotami jest problem. A z przyczepami jest lepiej.
No. Znaczy no też byśmy tak mogli, ale byśmy musieli coś pomyśleć, żeby tam, co ty myślałeś, a tak.
Mm.
No nic.
Siedzimy sobie i podziwiamy widoki. I podziwiam Nikolę, jak tańczy. Kochani, to jest trochę mały absurd. <laughs> e, na basenie wolno z psem, no nie? Ale on tu jest przypięty. On tu jest przypięty. I tu może już być. On tu se wejdzie pod ten. My tu miskę mu damy. Teraz czekam, bo Gabi poszła, nie wiem, do namiotu na chwilę. Tu są fajne takie zadaszenia na głowę, że po...
No, wyrżnąłem trochę się. Bo myślałem, że te nóżki mają jakąś blokadę, a one nie mają blokady. No i Beluś jest z nami, więc to wiecie, no trzeba tutaj w sumie szybko przychodzić i miejsce zajmować, tylko że teraz tu muzyka leci, więc ja muszę tu przestać nagrywać. No ale ogólnie wiecie, no fajnie, bo tu muzyka leci, sobie pływamy. Vanessa się pluska, więc jest gitara. Jesteśmy już z powrotem. To muszę tą szpilkę naprawić, bo ona ucieka tu. I robimy sobie obiadek. Jest właśnie teraz siesta, więc będziemy siestować przed namiocikiem.
No, a potem do sklepu Decathlon.
A potem chyba, kurczę. Jeszcze raz, a zobaczysz, wy, wyjmę cię. <laughs> Ten, ta szpilka mnie denerwuje, kochani.
To przy, przypiąć, znaczy przybić.
Przy, przypiąć.
Przypiąć, szpilkę przypiąć, dobrze.
Dlaczego przypiąć?
Ale dobra, co my dzisiaj... Co, Gabi, powiedz, jakie dzisiaj menu mamy?
Co preferuję dzisiaj? Pierogi z boczkiem.
Co, co preferujesz?
Pierogi z boczkiem, z, znaczy pierogi z mięsem, o, tylko są takie.
O, Artur, Justynka, zobacz, Gabi w kuchni jest. Chcieliście, macie.
Tak, nawet na kampingu, widzicie, gotuję. Nieważne, że, nie, że gotowe, ale gotuję. <laughs>
Bo narzekasz, że ty nic nie robisz.
Pierogi z mięsem.
Mhm.
No, tam jest pierog, a tu jest mięso.
O. <laughs>
<laughs>
Ale mimo wszystko, wiecie co, słońca nie ma, ale jest tak parno, jest tak duszno, że nie ma czym oddychać, nie?
Duszno. Znaczy, ale i, ta, i, tak, i tak się cieszę, że przynajmniej tego słońca nie ma.
Nie ma, nie ma.
No, bo wczoraj było tak, no nie to, że było i gorąco, słońce, nie, a dzisiaj tak fajnie.
Nie, dzisiaj, nie, wczoraj to była parówa. Ale teraz chyba tak przez jeszcze jutro też tak chyba będzie.
Tak?
Dopiero następny, jakiś za dwa dni ma być słońce, coś patrzyłem.
Znów, tak?
Nie wiem.
Taki zaspany jest. Tylko śpi. A Beluś? No.
Za tobą.
A, jest. Nie, dla niego to jest też męczarnia.
No, no niestety.
No nie wiem, i tam chmury cały czas krążą tam, tu nie ma. Znaczy też są chmury, to nie jest to, co wczoraj było. Ale tu non stop kampery wyjeżdżają, przyjeżdżają, przyczepy wyjeżdżają, przyjeżdżają. Non stop się...
No mi się zdaje, zdaje, że zmiana jest nadal, wiesz?
Nie, Gabi, jest to, co ty mówiłaś, że dużo ludzi przyjeżdża na dwa dni, posiedzi dwa, maksymalnie trzy dni i wystarczy, a nie jak my na tydzień.
I wyjeżdża, no. Nie tak jak my na tydzień.
No tak, tylko że z, z kamperem no to łatwiej jest tak zrobić niż z namiotem.
Takie...
No chyba, że ktoś ma namiot taki mini.
No nie no.
No to wtedy łatwo, ale...
O, ja se usiądę, bo nie ma co.
Za godzinę do nas ma dotrzeć e, ten deszcz.
Tu? Niby? Akurat zrobimy obiad i do Decathlonu pojedziemy.
Pojedziemy do Decathlonu.
To będzie trzeba tu dobrze zamknąć, bo może wiać, czy nie? Nie wiadomo.
Ciężko powiedzieć. Znaczy no, najlepiej zamknąć, nie?
No ale tu dużo Holendrów przyjeżdża tym kamperami.
Ale też dużo Niemców jest, ja widzę.
Też Niemców, no.
Też dużo Niemców.
Nie czujemy się samotni.
Ale tu jeszcze... Tu jeszcze... O, no nie, to Italia. Bo też G E, myślałem, że Gelsenkirchen.
A.
<laughs> A to Italia.
Mm.
Eee, ale ja tu Polaków nie widziałem tutaj. Na razie.
Tego nie widziałeś?
Polaków.
Jedynie tam, e, my wcześniej byliśmy, na tamtym, e, że w tam, na, znaczy w tamtej akurat okolicy tam było akurat Polaków.
A na tam, tam tak. Tam na... Mhm, no, no tak. No to ta, na tym Skyway, o.
W miarę. No tam też dużo akurat.
Ale tutaj nie, na razie nic mi się nie obiło.
No trochę szkoda.
Dobra. To tak na razie, tak nam dzionek mija, spokojnie, później do Decathlonu uderzymy. Bo jak ma padać, to lepiej już dziś pojechać do sklepu i tyle.
Ale atrakcja.
Nie no, atrakcja. Nie no, bo, znaczy nie no, bo Nikola musi górę se kupić.
Zawsze coś. No.
No i zobaczymy co tam. Ja może, może sobie inne kąpielówki kupię.
Trzymasz dobre.
Ale nie mam kieszeni, kurczę.
Po co ci kieszeni?
Żeby telefon schować.
Już chciałam powiedzieć coś, żeby...
Mama! <laughs> To weź przestań na Grzesiu.
No skąd wiesz, co ja myślę?
Ciężko się nie domyślić.
No ale wiesz, ja o różnych rzeczach mogę myśleć.
Ja nie komentuję tego. Czekamy na wasz komentarz. No i tak to się prezentuje. Polska kuchnia. A ta bransoletka to nie jest bransoletka od kampingu, to jest bransoletka od tego, że chodziła wtedy na tym, tym małpim gaju i to tak zapinają.
To Waneska, trzeba zezwać.
A Vanessa się bardzo podoba. <laughs> No, na razie Nikola z, z Vaneską jedzą, my na razie czekamy.
Widelec poproszę.
Widzisz, tak pięknie gotuje? <laughs> Na, na kampingu.
Mm. Nawet na kampingu, no. No i my kupiliśmy sobie nową. Ja! <laughs> Poznał brat brata. <laughs> Małą ma. To jest malutką ma.
No i taką właśnie by nam idealnie by pasowała.
Właśnie, kochani, to jest to, że właśnie nam taka mała. Bo też identyczny właśnie się, jak widzieliście, się uśmialiśmy. Spojrzał sam. <laughs> Dobre, co? <laughs> To mi się podoba.
Ale widzisz, taka malutka by nam idealnie pasowała. Więc może jakieś zmiany będą. Musimy pomyśleć, trochę może poszukać, w jakiej cenie mniej więcej są, nie? Może coś, coś.
No taka mała, takie małe nie są drogie.
Bo powiem, namiot jest super, ale fajnie jest tak, wiecie, wjechać, dwa dni nie podoba się, jedziecie dalej.
Babcia. Po tych, przy te...
Widziałeś fruwające pierogi?
Bo tych, bo powiem, po tych przejściach to takie, że na przykład camping coś nie pasuje, to zawsze możecie sobie dalej jechać.
Jeszcze nie!
Nie jesteście, jesteście niezależni przede wszystkim. Możecie dwa tygodnie fajnie spędzić w różnych miejscach. Nie tylko w dwóch.
Hmm.
I to jest trochę tak mnie bardziej, tak trochę tak swędzi mnie.
To dla kogo? No tak mata, mata, matasz nimi i nie wiem, czy będę jadł zaraz z ziemi, czy nie.
Tak jak ta Agnieszka, pozdrawiam cię, let's go.
Aga, let's go!
O, tak, ona właśnie wanika sobie zrobili i podróżuje, gdzie sobie chce, kiedy chce, zatrzymuje się, to jest coś wspaniałego.
Ona mieszka w Norwegii.
To też mi się bardzo podoba, więc czekaj, zaraz moment, zobaczymy.
Skwareczki?
Na razie musimy pomyśleć. Bo to wiecie, trzeba mieć miejsce na tego, to przyczepę, to wszystko.
Hmm.
Chyba że gdzieś by stała na dziko, nie wiem.
No zobaczymy.
Dobra.
I dojechaliśmy do Decathlonu. Jesteśmy w Decathlonie. I tak taka pogoda jest, jaka jest.
Nie mnie sobie pieska. Ja tutaj wezmę, żeby to siusiu zrobić.
A.
Chodź, Beluś.
No, jeszcze siusiu sobie zrób. Tak, Beluś, siusiu. Psi, psi.
Ta od tego, co na ten kamień, co my teraz jesteśmy, będziesz też chciał naklejkę?
Jak będą mieli.
Tak, co?
Będziemy brać ich naklejkę, czy nie? Z tego kampingu?
Jaką naklejkę?
<laughs>
Nie wiem. Nie wiem, ale jakoś taka śpiąca jestem, wiecie?
No zobacz.
Ojej, przespałam się trochę.
Może lepszy humor będziesz miała. No, może lepiej.
No albo ciśnienie, bo i głowa coś, wiesz?
Ale...
A i pogoda, mówię, jest parno, a cały czas, wiesz.
Tak. No jest duszno, jest duszno. Jakby burza miała być. Nikola już tam poszła. Zobaczymy.
Tutaj Adaś robi nam kolacyjkę, jajecznicę, tylko że no niestety uboga będzie trochę. Bez czupiorku, bez niczego, nie Adaś? <laughs> Ale też będzie smaczna. Także taka delikatna kolacja.
Mama, gdzie dałaś gumki?
Nie wiem, ja nie dawałam nigdzie gumeczek, Waneska. Tu są jakieś. Więc to tak. Pogoda jak póki co ładna, cieplutko. Mimo wszystko, która jest godzina, jest dwudziesta trzynaście, a jest, zobaczcie, jak Adaś ubrany. <laughs>
Ale wracając, w Decathlonie kupiłem sobie takie spodenki.
No, z kiszonkami zapinanymi, jakby nie było.
Żeby mi tam nic nie uciekło.
<laughs>
I te, Nikola se kupiła górę. Bo dół to miała, czy też dół?
Dół miała, tylko górę dokupiła sobie do kąpania, bo miała cały strój, ale wiecie, cały strój mówiła, że jej gorąco, więc...
Nie, to jest inny klimat niż na basenie u nas w Niemczech.
Mm.
I no jednak tak. Miałem kąpielówki sobie wziąć, ale stwierdziłem, że te, te, te niebieskie co mam, one są też teraz kupione. No, wolałem z kieszonkami, bo jednak stwierdziłem, że jednak bez kieszeni to tak trochę dziwnie, bo nieraz...
Hmm. Ale nie chciałeś kupić, nie kupiłeś. Stwierdzi- stwierdziłeś, żeby tamte zniszczyć.
Kurde, dwadzieścia euro za doły.
A i dla Waneski kupił taki do nosa zatykania, nie?
Tak. No.
Bo na Waneska nurkuje, więc...
A ona cały czas z jedną ręką albo skacze do wody.
Hmm.
Ona fajnie już skacze do wody, wam powiem.
No fajnie, już Waneska w ogóle fajnie pływa. A z tym nosem zatkanym fajnie na basenie <laughs> wygląda, się śmiałam trochę. <laughs> O, także to tak. A dziewczyny poszły gdzieś grać. Nie wiem, gdzie one poszły grać.
A, i jeszcze jedno. W Decathlonie, tu we Włoszech, można z psami wchodzić.
No, bo w Niemczech nie...
Do Action można wchodzić.
Też, no, to jest plus.
Więc ja wam powiem, że jeszcze gdzie, gdzieś tu nam odmówili na razie. No nie, no, do spożywczaka no nie wejdziemy, no wiadomo.
Nie. Nie wchodziliśmy, nie próbowaliśmy nawet, nie wiem.
Nie, ale to tak już wiadomo, no trochę...
Nie próbowaliśmy nawet. Ale w Niemczech nie wolno do Decathlonu i do Action.
Nie, do, do, w Decathlonie możesz, w niemieckim.
W Niemczech można?
Można.
Tak?
Tak.
A to nawet nie wiedziałam. Nawet nie wiedziałam, widzisz?
W niemieckim można, tylko tu mówię, że w Belgii nie.
Aha. A w Belgii, tak, bo w Belgii kiedyś byliśmy i tam niestety, wtedy Nikola tam wtedy poduszkę do, na camping kupowała.
A, jeszcze też sobie poduszkę kupiłem.
O, no tam taka podusia jest. To jest Adasia, a tam Nikoli w kącie jest, a to Adaś, wiecie, coś próbuje montować, <laughs> ale póki co nie, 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 nie ten.
Nie, shorta wstawiłem teraz.
A tu pokażę wam, tylko czekajcie, może zamknę szafeczkę, bo mam otwieraną.
A short to tylko chwila, moment i...
O, zobaczcie, a Belu sobie smacznie śpi, tak Belunia? Ej. <laughs> Beluś. No co? No co, kochaniutki? <laughs> Leży sobie. Biedulek mały. No, ciężko w takie upały jest, mówię ci, jak jest gorąco, to jednak jakby nie było, piesek się męczy. Nie wiem, czy będziemy jechać do tych ciepłych krajów. Nie wiem, tak my też myślimy, ale nie wiem, czy tak... Czy Beluś wytrzyma, biedulek. Teraz tu jak we Włoszech jesteśmy cieplutko i jest, to mu jest tak ciepło, wiecie. Ciężko jest. Bo w górach jest zawsze inaczej, chłodniej jest. Jak są dni ciepłe, to tak chwilowo. Nie, Adaś?
Co?
Mówię, że jakbyśmy chcieli do ciepłych krajów jechać, to jak szkoda psa, nie wiem, czy on by tak dał radę. Męczyłby się pewnie, nie wiem.
Ale wiesz, on jest, on jest z jednej strony ciepluch.
No jest, ale strasznie się męczy, jak widzę. No nie wiem, może ktoś ma psa i jeździ w ciepłe kraje, jak to wygląda. Nie wiem, jak później na plaży, jakby to wyglądało, więc nie wiem. <laughs> Leży sobie grzeczniutko. A dziewczyny zaraz wam pokażę. Także to tak grają tutaj w siatkówkę. Trochę nas zjeżdżało się tutaj na weekend. A tu dziewczyny grają sobie w piłkę. <laughs> Grają, tańczą. <laughs> Nie, Vanessa? <laughs> Także to tak. No. Życie tu płynie wieczorami. Nie ma spania. <laughs> A za to rano długo ludzie tutaj śpią. Nie, Adaś? Dzieciaki, już jajecznica jest.
Tylko dwa talerzyki?
No, dla mnie i dla Waneski.
Jaki zakup masz?
Ty dietę masz. <laughs> Żartuję. Zaraz ci dam. No ja naszą jajecznicę, a ten chlebek bardzo dobry, co kupiliśmy. Tak dużo masełka dam, no ten z peny, dobry.
Jednak.
Dzieci, Vanessa bardzo smakuje.
Mi też smakuje.
No, także nic, chlebek wyciągam, talerzyki i my zajadamy.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I...